Niedawno firma analityczna Griffin oraz Rendered VC opracowali raport dotyczący branży gier od strony marketingu, narzędzi i trendów analizujących wzrosty i upadki branży, zapotrzebowanie deweloperów, a także kierunki, w których deweloperzy podążają, w tym dość mocne skupienie się na grach usługach. Dane zebrane przez instytucje są dość imponujące. Zapytano 537 studiów deweloperskich, w tym 36% z USA, 17% z Kanady, 12% z Wielkiej Brytanii, 12% z Japonii, 33% z Europy i Afryki. Proporcje studiów były dość dobrze rozłożone pomiędzy studia małe, czyli 36% te do 50 osób, 38% było średniego rozmiaru, czyli 50 do 100 osób oraz 25% dużych zespołów, takich bardziej AAA-owych, powyżej 100 osób. Jeżeli chodzi o profesję, również zachowano balans, zadając pytania aż praktycznie każdej produkcyjnej działce twórców, od artystów przez programistów po produkcję QA i samo szefostwo firm. Gry tworzone w tych studiach były w większości tworzone na Unrealu lub Unity po prawie 40% albo na silniku wewnętrznym około 20%, jeszcze gdzieś tam pozostałości jakieś zebrał Godot. Gry tworzono w 70% studiów na PC-ty, około 55% na konsole i platformy mobilne, następnie skupiono się dopiero na grach przeglądarkowych, AR, VR i tak dalej. W analizie dynamiki rynku odznaczają się trzy główne trendy. 77% studiów raportuje ciągły wzrost kosztów produkcji. 65% aktualnie pracuje lub utrzymuje przynajmniej jedną grę live service, czyli czy tam game as a service, grę usługę, czyli tytuł o długim ogonie sprzedażowym, gdzie utrzymuje się zainteresowanie gracza przez ciągłe dokładanie nowej zawartości w odpowiedniej dla niej też metodologii płatności. 88% respondentów szuka nowych narzędzi usprawniających ich tryb pracy, gdyż aktualnie posiadana technologia nie pozwala na sprawne spełnianie wymagań graczy. W zakresie konkurencyjności na rynku można zauważyć również kilka ciekawych trendów. Większość, bo ponad 3/4 deweloperów uważa, że gry multiplayer powinny być cross-platformowe. Gracze oczekują jakości AAA niezależnie od rozmiaru studia oraz studia powinny korzystać z narzędzi analitycznych dla retencji i monetyzacji. Odrobinę mniej, bo około 2/3 deweloperów uważa, że dla długoterminowego sukcesu tytułu gra musi posiadać element live service. Znamienne jest tutaj stwierdzenie, że gry jako usługi są już w produkcji albo są w planach produkcyjnych pośród 95% deweloperów, jeżeli chodzi o rynek PC konsole. Z kolei w przypadku gier mobilnych segment premium, który nie posiada właśnie elementów gier usług, niemalże w ogóle nie istnieje. Deweloperzy z wielu działów nadal zgłaszają braki w zakresie narzędzi do swojej pracy. Tutaj największym odsetkiem są testerzy, analitycy i programiści. Raport następnie omawia wyzwania przemysłu gier, zaznaczając największe problemy danych specjalizacji. Artyści w większości zaznaczają brak narzędzi do współpracy w 3D na wzór takich jakby serwisów jak Figma oraz podkreślają, że tworzenie trójwymiarowej treści jest coraz droższe, artyści potrzebują bardziej przystępnych narzędzi do obsługi dużych plików, walidacji treści czy współpracy jednocześnie nad danym elementem gry. Analitycy danych zaznaczają, że gry poza segmentem mobilnym nie podchodzą poważnie do kwestii zbierania danych, co utrudnia odpowiednie reagowanie na problemy w postprodukcji. Programiści podkreślają, iż czasy budowania są zbyt długie, co obniża ich wydajność w pracy. Faktem jest, że aktualnie silniki budują się tragicznie długo, jakakolwiek modyfikacja powoduje naprawdę wyczekiwanie czasami od kilku, kilkunastu minut, które wytrącają z jakby flow pracy, a jednocześnie nie można kontynuować spokojnie developmentu, no chyba że się właśnie ma maszyny zdalne do budowania. I tutaj budowanie iteracyjne właśnie trwa zbyt długo, i co prawda pojawia się szereg zewnętrznych usług, albo też buduje się własną infrastrukturę, ale wymaga to z kolei bardzo sprawnej struktury sieciowej, by pobierać sprawnie gigabajty danych. Producenci mają problem z koordynacją zadań ze względu na brak przejrzystości w obserwacji zależności pomiędzy elementami projektu. Tutaj po prostu wychodzi to, że brakuje dobrej struktury odpowiednich liderów, którzy ułatwią właśnie producentowi tą synchronizację. I niestety bez sprawnego leadershipu no to budowanie dużych gier, zwłaszcza gier usług, jest naprawdę kłopotliwe. QA poszukują nowych sposobów na automatyzację wtórnych testów, brakuje jednak narzędzi lub czasu na stworzenie odpowiednich narzędzi do ich realizacji. Ze względu na rosnącą skalę gier większość zespołów deklaruje konieczność zwiększenia swoich rozmiarów od 55 do 95%, by utrzymać odpowiedni poziom testów. Także no to niedotrudnienie QA-ów, o którym cały czas mówię, no jest ewidentnie obecne. Szczególnie jest to znamienne przy grach usługach, gdzie ciągłe dodawanie zawartości i mechanik wymaga ciągłych testów jednostkowych i integracyjnych, przeglądowych, wydajnościowych itd., itd. W IT jest to naturalny proces, ale tam często odsetek testerów w zespole jest znacznie wyższy, to jest jedna sprawa, a oprogramowanie pod kątem interakcji z użytkownikiem jest znacznie prostsze niż gry. Więc cóż, no jednocześnie inwestuje się mniej w testowanie niż w IT i jeszcze mamy bardziej skomplikowane projekty pod kątem interakcji. Ja nie mówię tutaj, że gry są bardziej złożone czy cięższe niż aplikacje bankowe, ale tu po prostu tych punktów wejścia czy punktów niepewności do testowania jest znacznie więcej niż właśnie w IT, mimo niższej odpowiedzialności oczywiście produktu. Wciąż, no właśnie, niedoinwestowanie w QA jest tragedią. Szefowie zespołów wykazują, iż ciężko znaleźć złoty środek, jeżeli chodzi o używanie narzędzi. Zewnętrzne narzędzia wymagają dużo czasu na naukę i adaptację, plus no, kosztują, bo trzeba płacić miesięcznie bądź też jednorazowo, no ale trzeba za nie zapłacić. Wewnętrzne z kolei kosztów utrzymania przez programistów, co opóźnia właściwą produkcję gier, no i gonienie za nowymi technologiami też jest kłopotliwe.
Pośród największych czynników powodujących wzrost kosztów produkcji gier, twórcy wykazują wzrost jakości asetów w grach, oczekuje się po prostu ładniejszych gier, co jest naturalne, zwiększenie powierzchni światów, no chcemy mieć większe mapy w grze, to też jest naturalne, bardziej złożone systemy gry, tak samo, lepsza jakość animacji, jasne, no w końcu mamy lepsze sprzęty, no to czemu miałyby się kiepsko animować postacie i koszty pozyskania talentu, no bo specjalistów z niektórych dziedzin naprawdę ciężko znaleźć i oni zawsze będą jakby potrzebni, nawet teraz w kryzysie dalej te najbardziej potrzebne jakby pozycje nadal mają otwarcie, mają otwarte drzwi w wielu firmach, chociażby animator, specjalista od efektów specjalnych czy programiści tak samo. Wszystko to powoduje, że większość zespołów rozmija się z estymatami i nie potrafi dowieźć projektów na czas ze względu na braki personelu lub przesadnie optymistyczne estymaty. Najwięcej rozmijają się programiści, a 58% i designerzy 42%. No bo w momencie, kiedy dostaje się jakieś dziwne niespodzianki bądź nie przewidzi się pewnych problemów technicznych, to albo zakłada się, że po prostu coś jest proste do realizacji, bądź gorzej, to project manager zakłada, że coś powinno się prosto zrobić, a nie ma o tym pojęcia, no to wtedy czasami są takie historie. Cóż, no ale to też jest kwestia właśnie właściwego podejścia liderów do tego, żeby odpowiednio estymować te taski, ale znowu, jeżeli ma się kiepskiego lidera w tym wszystkim, no to później ciężko się z tym wszystkim wyrobić. W grach, usługach dodatkowymi wyzwaniami są też stała koordynacja wydań, stałe łatanie funkcjonalności i reakcji na problemy przy nowych iteracjach oraz nieprzewidziane skutki zmian, czyli no właściwie wszystko się rozbija o odpowiednie utrzymanie produktu. Kolejny raport porusza ewolucję procesów produkcyjnych właśnie i najważniejszymi spostrzeżeniami tutaj są takie, że istnieje konieczność tak jedno-dwutygodniowych cykli wydawniczych dla użytkowników. Gry, usługi wymagają stałego dostarczania zawartości, by utrzymać zainteresowanie graczy i gry mobilne i MMO mają już ustalone procesy i analizują nowe, a mimo to ponad 2/3 twórców zaznacza, że ich aktualne procesy produkcyjne nie sprawdzają się w grach usługach. Faktem jest, że gra usługa na dużą skalę jest tworem dość nowym, gdyż przez wiele lat wydawano grę raz i przechodzono do następnej. Dopiero potem wprowadzono koncepcję dodatków, mikrotransakcji, battle passów i tym podobnych zabiegów, które pojawiły się dopiero w ostatnich kilku latach, a gamedev już istnieje no, dobrych kilkadziesiąt lat. Nie zgodzę się jednak z wykresem reprezentującym tutaj proces produkcyjny z tego raportu, gdyż grę indie produkuje się 1-2 lata, AA 2-4, a AAA od 5 do 6 lat wzwyż. Dodatkowo składowe aktualnie przebiegają trochę inaczej i są bardziej złożone, natomiast widać właśnie po samej złożoności, jak wyglądają przebiegi cykli produkcyjnych w przypadku gier usług, gdzie poza premierą występują następujące po sobie kolejno cykle produkcyjne, etapy analizy i aktualizowania strategii, poprawek ekonomii itd. Czym się zatem różni większość developmentu gier od gier mobilnych i MMO? Główne wyróżniki to odpowiednio oddzielone podsystemy gry, minimalizacja czasu budowania, zarządzanie długiem technologicznym, automatyzacja testowania, odpowiednio zaplanowana architektura i profesjonalne wsparcie tzw. DevOpsów, czyli ludzi, którzy dbają o infrastrukturę sieciową, o maszyny budujące, o to, jak mamy zabezpieczone sieci i tak dalej. To wszystko jest bardzo ważne i mam nadzieję, że DevOpsi w waszej firmie, jeżeli robicie gry czy IT, no to są odpowiednio za to docenieni. Z własnego doświadczenia też wiem, że wprowadzanie powyższych elementów właśnie, które wymieniłem wcześniej, być może jest kosztowne i trudne na start, ale w dłuższej perspektywie oszczędza masę czasu i pieniędzy. No, głównie jak zauważam to w przypadku implementacji właśnie build machine, czyli programista pracuje nad kodem, wrzuca go do repozytorium i tam ma osobną maszynę, która buduje ten kod i w tym czasie można właśnie zająć się kolejnym zadaniem, czyli nie marnuje się tego czasu. I oczywiście no, taka maszyna no, musi mieć mocniejszy procesor, żeby szybko przetwarzać to budowanie. Natomiast właśnie istotą tego całego procesu jest to, że nie marnuje się czasu i czas programisty zmarnowany przy czekaniu na buildę jest często wyższy niż zakup tej maszyny za tam kilkanaście czy tam kilkadziesiąt tysięcy w dłuższej perspektywie. Co więc jest największym zagrożeniem w grach usługach? Gracze opuszczający tą usługę oczywiście, a wpływa na to w dużej mierze brak szybkiej reakcji na błędy, przerwy w dostarczaniu usług oraz brak nowej zawartości, gdyż no cóż, gracze szybko się nudzą. Na końcu raport zajmuje się trendami technologicznymi i tutaj jakie trendy są te najbardziej wyraźne. 2/3 twórców planuje używać płatnych narzędzi zamiast budować własne. Koszt stworzenia i utrzymania narzędzi jest niezwykle wysoki i odsuwa uwagę od głównego produktu. Twórcy powoli zmierzają też w stronę standaryzacji pewnych rozwiązań, na przykład silnika, by łatwiej pozyskać talent na rynku. Tak na przykład długi czas twórcy Halo pracowali na własnym silniku, jednakże bardzo ciężko się zaadaptować do niego, zwłaszcza że oni mają jakąś durną politykę, która jest już sławna na cały gamedev i nie rozumiem dalej, dlaczego to robią, że tam mają takie kontrakty, iż deweloper może maksymalnie 18 miesięcy pracować w firmie, a potem z nim zrywają kontrakt i szukają nowego. To jest tragicznie głupie, bo zazwyczaj pierwsze ileś tygodni spędza się na tym, żeby się nauczyć danego narzędzia, które jest napisane w C++, jest pewnie znacznie cięższe niż Unreal i tak dalej, pod pewnymi względami. Stąd nawet oni już odchodzą powoli od tego silnika po to, by robić następną grę właśnie na Unrealu, bo dzięki temu można znacznie łatwiej pozyskać dewelopera na rynku.
I można od razu łatwiej wejść, powiedzmy, w proces produkcji samej gry. 94% studiów albo używa, albo planuje używać właśnie rozwiązań w chmurze. Tutaj też chodzi o zarządzanie projektami właśnie, o Figmę, Miro, o Google One, o jakby tą całą infrastrukturę od Microsoftu, żeby wymieniać się szybciej plikami, komunikować się sprawniej, mieć zamkniętą na przykład architekturę też, jeżeli chodzi o maile, o notatki, no to wszystko naprawdę wydaje się taką pierdołą w porównaniu do reszty, ale w dłuższej perspektywie naprawdę ułatwia posiadanie takiego koherentnego ekosystemu do komunikacji. Ponad połowa artystów spodziewa się, że za 2 lata duża część wtórnej pracy zostanie kompletnie zastąpiona przez AI. Wciąż większość twórców postrzega AI w najbliższych latach jako narzędzie usprawniające pracę, a nie zagrożenie wypierające specjalistów z rynku. To się jeszcze okaże, ale póki co tak, no to jest po prostu dobre narzędzie i mam nadzieję, że to tak zostanie. 2/3 studiów chce inwestować w budowanie technicznej infrastruktury i automatyzacji do sprawniejszego zarządzania produktem i zespołem. Ponadto połowa twórców wykazuje zainteresowanie strumieniowaniem w chmurze i możliwościami wykorzystania tej technologii jako wsparcia obliczeniowego, czyli na przykład delegujemy zadanie generowania sztucznego tłumu, z którym nie wchodzimy w interakcję, tak? Bo po co to ma się liczyć lokalnie, skoro można to dostreamować, a jak nam braknie łącza, no to po prostu będziemy mieć mniej gęsty tłum. To jest jakieś tam wyjście. Zwłaszcza, że teraz coraz więcej gier wymaga i tak połączenia online. Co może się właśnie wydawać nietypowe, gry przeglądarkowe dzięki nowym technologiom wracają do łask na wielu rynkach, zwłaszcza w Azji. I spora część mobilnych deweloperów planuje w najbliższym czasie produkować porty lub osobne projekty właśnie w tym segmencie, dlatego, bo technologia bardzo mocno ułatwia stworzenie gry, która jednocześnie pasuje na telefon i na przeglądarkę. Aktualny stan branży gier charakteryzuje się nasyceniem treści, rosnącymi kosztami i potrzebą korekty rynkowej przez ugruntowanych graczy. Wśród tych wyzwań deweloperzy, którzy mogą wykorzystać nowe technologie i zbudować przewagi produkcyjne, mają duże możliwości wyróżnienia się i tutaj innowacje technologiczne w technologii takich jak AI, czy automatyzację, czy też usługi w chmurze mają ten potencjał do zwiększenia kreatywności, zmniejszenia ryzyka produkcyjnego i poprawy doświadczeń dla graczy. Chociaż te technologie wyposażają studia w nowe możliwości, ważne jest uznanie, że narzędzia często wymagają znacznej innowacji procesów i odejścia od tradycyjnych norm produkcyjnych. Właśnie patrząc więc, jak złożony jest cały proces gier usług, jak trudne jest zaadaptowanie do tego procesu, by stworzyć utrzymywalny biznes, utrzymywalną grę, wiele firm na pewno będzie próbowało zdobyć miejsca na rynku, co już widzimy przez duże zagęszczenie tych wydanych i nadal planowanych produkcji. Te zespoły, które jednak nie zaadaptują się do odpowiednich standardów, które odbiegają od klasycznego developmentu gier, skazują się z miejsca na porażkę.
Widać to właśnie po zespołach, które wydały swoje gry w stanie tragicznym bądź zupełnie niedostosowanym do rynku. Jak da się to zauważyć w przypadku Justice League, Redfall czy Halo Infinite, które no nie dały sobie rady ewidentnie, tak? Były źle zaplanowane albo nie miały odpowiedniej zawartości, żeby utrzymać graczy. Tak samo zresztą Destiny, ta druga część, no teraz też jest dość w tarapatach. No i mamy też te gry, które zostały anulowane, zanim ujrzały światło dzienne, tak jak na przykład Project Hyenas od Segi, który był ponoć tragicznie drogi. Stąd też może ta aktualizacja właśnie procesów. Może ktoś się zainspirował tym raportem albo właśnie analitykami wewnętrznymi firmy. Czy też właśnie multiplayerowa gra w świecie The Last of Us od Naughty Dog też w końcu została anulowana. Wydawcy, którzy chcą zarobić na grach usługach, muszą sobie w końcu wbić do łba, że do osiągnięcia sukcesu potrzebna jest odpowiednia infrastruktura, dostosowane procesy produkcyjne, by sprawnie produkować nową treść, odpowiednie automatyzacje usprawniające development, masa, ale to masa zawartości na start przy jednoczesnym planowaniu systemowym i modularnym całej architektury gry i warstwy usługowej, a także oparty na analizie danych system szybkiego reagowania na zapotrzebowanie graczy, nie tylko na poziomie technologicznym, ale też zarządzaniem społecznością. Bez właściwej relacji gracz-deweloper i sprawnych procesów masa pieniędzy będzie wyrzucona po prostu w błoto. Więc mam nadzieję, że twórcy zrozumieją, że zamiast budować grę raz na 6 lat, ryzykując masę czasu i pieniędzy, by być może zarobić setki milionów i jednocześnie nie dostosowując się do wymagań właśnie tworzenia gier Game as a Service, pójdą po rozum do głowy, tworząc mniejsze gry. Znacznie krócej, znacznie taniej, w obszarze, na którym się znają, Halo, Rocksteady, Arkane, tak? By dać graczom mniejsze, bardziej skondensowane doświadczenie, które być może zarobi 10 razy mniej, ale relatywnie ten wzrost inwestycji w krótszym czasie i tak będzie lepszy. Ale przy znacznie właśnie mniejszym też ryzyku i szybszej możliwości zmiany kierunku pod wpływem potrzeb graczy. Mój dziadek mawiał, że mniejszą łyżką szybciej się najesz, czy bardziej się najesz. Może właśnie nie tak szybko, jak dużą łychą chochlą, tak? Game as a Service, ale przynajmniej nie nabawicie się niestrawności, tak? Czy zatem grozi nam dominacja gier usług? Nie sądzę, ale z pewnością wydawcy będą próbować i jeżeli nie będą się dostosowywać do pewnych warunków czy właśnie procesów, to będą naprawdę z hukiem upadać. Jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że jednak się nie pomyliłem tutaj. To jest zresztą moja opinia, moje wnioski z tego raportu. Nie musicie się zgadzać i bardzo chętnie też porozmawiam o tym w komentarzach, czy też na najbliższym live'ie. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie dokładnie, pewnie w marcu, gdzieś w połowie. Zobaczymy. W każdym razie to wszystko.